Toruńskie lotnisko. Tutaj była kiedyś kawiarnia EPTO, a teraz jest PodNiebienie. A PodNiebienie stało się za sprawą Magdy Gessler, szanowni państwo. Przyjechała Magda Gessler i zmieniła kompletnie wystrój tej sympatycznej restauracji, kawiarni na lotnisku. Teraz to wygląda tak, proszę państwa. Wszędzie chmury, malunki. Lecimy po prostu w tej chwili nad Atlantykiem. Podawane są nam różne samolotowe potrawy. Wśród chmur lecimy. Steward czeka, proszę bardzo. Panie też będą w odpowiednich strojach. Magda Gessler niebawem ma się pojawić tutaj w Toruniu i sprawdzić, jak to wyszło, nagrywać program i ten program ukaże się podobno w październiku. Zobaczymy, jak wyszły kuchan-, kuchenne rewolucje tutaj na lotnisku toruńskim. Na oko świetnie, szanowni państwo. Tak tu wygląda. Warto wpaść na lotnisko i zobaczyć nową odsłonę, nową odsłonę znanego lokalu związanego z toruńskim lotnictwem.